Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcineczek z C S G O Skins, a dzisiaj mamy dwanaście klocka, no i dzisiaj lecimy z kolejną setką skrzyneczek, jaką jest dzisiaj skrzyneczka rewolucji. Revolution Case dziewięć zero trzy, dziewięć stówek poleci, ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus dziesięć procent na doładowanie, dwadzieścia na start. Możecie e, wpłacić blikiem, Visa, skiny, gift card, S M S oraz inne. I co? Te, darmowy giveaway, daily giveaway, dwa dolki wpłacacie, możecie bić. Daily case'ik co dwadzieścia cztery godziny, darmowy skinek, no i na samym dole e, social case, Sistu, Discord, Instagram i Facebook case. Lecimy ze skrzynką rewolucji. Temokał, headshot. Ile tutaj Temokał? Ok, tysiąc trzysta StatTrak Factory New. Tutaj StatTrak Factory New osiemset pięćdziesiąt. No i tutaj mamy rękawiczki. Standardowo lecimy na slow mode. trzydzieści trzy rolki, no i jedna, potem na koniec jeden case. Lecimy. Pierwsza rolka. Średnio. Słabo wręcz. Temu kał tutaj była. Ojajaj, trzecia roleczka teraz. Syf. Duality. Mamy różowy i fioletowy. StatTrak Battle-Scarred. Dobrze. Piąta rolka dobrze dała. Lecimy już szósta. Nie, fioletowego nie będzie. Teraz? Nie. A nie, jest tutaj Neoqueen. Dobra. Raz, proszę. Stój, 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 stój. Jest, mam rękawiczki, rękawiczki, rękawiczki. Jakie? No kule, za siedemset trzydzieści. Okej. Okay. Siódma, nie, ósma rolka. Lecimy dalej. Też jest okej. Dziewiąta rolka, nic. Może jeszcze padnie? Dziesiąta? Ja już jestem na to... <gasps> Nie. Ja pierdys. No to była akurat hamuwa. Jedenasta rolka teraz. Wild Child. Okej. Git. Git jest Wild Child. O, osiemnaście, okej. Myślałem, że więcej to warte. Headshot przeleciał.
Trzynasta roleczka, no i Sakaku, Neo Queen. Żółte przeleciało. O tak. Lecimy dalej. Headshot temu kał, temu kał, temu kał, daj temu kał. Jest temu kał. piętnasta rolka. Temu kał. Tak mało? Rynek. szesnasta rolka. Come on, no sypnij mi jeszcze coś. Wiem, że potrafisz. czternaście zeta. Git. Headshot? Nie. Żółte sobie przeleciało, papa. No i ostatnie. Dwudzieste. No i sześćdziesiąt skrzynek za nami. Dalej na plus. Lecimy dalej. Dwudziesta pierwsza. Dwudziesta pierwsza Neo Queen. Kolejna Neo Queenka. Dwudziesta druga rolka. Wow. Rare Special Item sobie przeleciał, papa. No i dwudziesta piąta rolka. Co nam poleci? Syf nam poleci. Okej. Nie no, ja i tak jestem zadowolony. Ja i tak jestem zado- zadowolony, bo siadły rękawiczki. To w większości zwróciły ten opening. Duality, A W P. trzydziesta rolka. Umbral Rabbit. No i co? Ostatnie trzy. Potrójne. Duality. Nice. I Umbral Rabbit. Dwa. No i ostatnia trójka. Pojedyncza. Cyk.
No i git. Dla mnie i tak na plus wyszliśmy. Dropnęliśmy mogulki, Specialist Glovesy, Battle-Scarred siedemset sześćdziesiąt, git. Więcej niż połowa openingu. Także co, to było tyle. Bijcie w giveaway, darmowy daily, daily case'ik. No i co, social case'y, bijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.